Od początku tego roku chorzy na raka płuca mają po raz pierwszy możliwość być leczonymi formą podskórną jednej z immunoterapii. Jak forma podania leku zmieniła codzienne życie pacjentów, jak pobyt w szpitalu, samopoczucie, no taka codzienność. Jak forma podania leku wpływa na życie pacjentów?
Ja powiem, że ma ogromny wpływ, dlatego że z tą formą podania nasi pacjenci już się spotykali wcześniej w ramach badań klinicznych i bardzo około roku nawet brali udział w takim, w takim badaniu i to zdecydowanie wpływa przede wszystkim na komfort życia tego pacjenta. Proszę zwrócić uwagę, że pacjenci dojeżdżają czasami przez pół Polski albo nawet przez całą Polskę na to, żeby mieć możliwość podania danego leku. Forma podskórna zdecydowanie skraca ten czas. Normalne podanie immunoterapii to jest około pięćdziesiąt minut do półtorej godziny. Takie podanie to jest siedem minut. To jest po prostu coś niesamowitego. Pacjenci muszą już od samego rana być w jednostce, mieć przygotowywane leki, a tutaj skracamy to po prostu do maksimum, więc przekłada się to zdecydowanie na komfort i jakość życia pacjenta.
Ale też chyba się przekłada na organizację leczenia, prawda? Bo wtedy pracownicy ochrony zdrowia, medycy również mają więcej czasu dla, czasu dla innych pacjentów.
Dokładnie tak, możemy wtedy obsłużyć dużo większą ilość pacjentów, więcej pacjentów może otrzymać leczenie, ale też czas tego pacjenta, który jest w jednostce, zdecydowanie ulega skróceniu. No to jest wtedy około godziny półtorej, a nie tak naprawdę cały dzień.
No, już od lat dyskutujemy nad organizacją leczenia onkologicznego w ramach ambulatoryjnej opieki specjalistycznej z uwagi na takie bezpośrednie korzyści dla szpitali i, i systemu zdrowia. I tak podsumowując, jakie, jakie znaczenie dla chorych onkologicznie ma rzeczywiście forma podania leku?
Bardzo dużo, ponieważ mamy też bardzo pacjentów sporo starszych albo osoby, które bardzo długo biorą immunoterapię, czyli są w takim, w takiej przewlekłej jakby chorobie wieloletniej, gdzie no niestety stan ich jakość żył też ulega pogorszeniu. I to jest genialne rozwiązanie dla tych osób, kiedy mogą dostać postać podskórną, więc moim zdaniem to jest rewolucja. Rewolucja dla pacjentów, którzy otrzymują możliwość szybkiej, mniej inwazyjnej tak naprawdę terapii, ale też jakby poprawiającej jakość ich życia zdecydowanie, organizację i też to się przekłada na ich lepsze samopoczucie, tym bardziej, że to podanie ma zdecydowanie z tego, co my obserwujemy wśród naszych pacjentów, mniej skutków ubocznych.